Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w niedzielny właściwie wieczór z kartą na poniedziałek z trzech talii: Lenormand, talia Herb Crafters i talia zwierzątkowa, czyli The Animal Oracle, tak, coś takiego. Kochani, zaczynamy. Karty mam potasowane. Ja to sobie poodkładam na razie i przetasuję jeszcze, kochani. Przełożę i wybierzemy jakąś kartę. Zobaczymy. Sama jestem ciekawa, co tutaj dla nas się szykuje na ten dzień. 4 buławy. No, ciekawie. Powiem Wam, że ciekawie. Czwórka buław tutaj mówi o, że niby starzec, nie? Starszy. A tak naprawdę w tej talii karta reprezentuje bez czarny. Słuchajcie. Bez czarny, do którego nazwy bym nie doszła. Doszłabym ewentualnie po tych owocach, które się tutaj znajdują, ale też nie, pewnie nie, bo granatowych owoców takich prawie czarnych jest dużo, więc można by było sądzić, że to jest zupełnie coś innego. Ale doszłam do tego po nazwie łacińskiej, która jest umieszczona w książce i to się nazywa Sambucus nigra. Kochani, w domu harmonijne stosunki na jutro, budowanie czegoś, co może w przyszłości przynieść jakąś radość, jakieś zadowolenie. Karta w tej talii mówi o szacunku do osób starszych, do przedwiecznych i do tego, że powinniśmy budować fundamenty, które będą podtrzymywać naszą pracę, tak żebyśmy mogli w przyszłości <clears throat> stworzyć takie życie, o jakim do tej pory marzyliśmy. Czwórka buław też może mówić tutaj, żeby jeżeli będziemy coś robić z kimś, to tylko coś tworzyć z kimś, to tylko na takiej zasadzie, że on się na to zgadza również i jest po tej samej stronie, po której jesteśmy my. O tym może mówić tutaj ta czwórka buław. To teraz zobaczmy, co mówi nam karta Lenormand. Mam talię, jeszcze przetasuję. Jaką na jutro wyjmiemy kartę Lenormand.
I lecimy dalej. Chciałam Wam tego zaoszczędzić, ale stwierdziłam, że o proszę bardzo. I mamy trójkę, czyli statek. I to jest też dziesiątka pik w tej talii. Statek mówi, kochani, o podróżach. To są też nowe okazje, nowe możliwości dla nas, które mogą jutro do nas nadejść. Może też pokazać, że tęsknimy za kimś, kto jest daleko od nas. Na przykład za granicą. Siostra, brat, mąż, żona czy partner. Dziesiątka pik tutaj też mówi o podróżach duchowych, czy jakichkolwiek innych, tak, mentalnych, albo o oddaleniu się od niektórych osób w życiu, czyli na przykład możemy jutro po prostu oddalać się od osób, których nie chcemy już w naszym życiu. Albo mówi też o oddaleniu się pewnych sytuacji od nas, nie? Jeżeli tam o coś może zabiegaliśmy, to się gdzieś tam od nas po prostu odsuwa i tego jakby nie ma. Może też wskazywać na to, że jeżeli mieliśmy jakieś problematyczne sytuacje, z którymi się borykaliśmy, to te problematyczne sytuacje już powoli od nas odchodzą, odlatują. Karta statku mówi też o sprawach zawodowych, czyli może nam tutaj pokazywać właśnie nowe okazje do wykorzystania, czy nowe szanse do wykorzystania w sprawach zawodowych. Tak, i teraz, kochani, zobaczmy, co chce nam powiedzieć karta ducha zwierząt. I też przełożymy. Wszystko dobrze potasowałam, więc mam nadzieję, że... I co my tutaj mamy? O! Konik polny, czy też, jak to mówią, o matko, zapomniałam. Jest jeszcze jedna nazwa na konika polnego, nie? Może nie świerszcz, może i świerszcz, nie wiem. No, w każdym razie skoczek. Zaraz mi się kojarzy z Filipem z bajki o pszczółce Mai. I słuchajcie, i tak, konik polny zachęca nas do skoku w nieznane. Dokładnie. I powinniśmy wierzyć, że to nieznane nie znaczy niemożliwe. Mówi również, że jesteśmy gotowi, żeby wejść na następny poziom swojego życia. Tak jakbyśmy przekraczali taki pułap do czegoś lepszego. Do czegoś lepszego. On tutaj zapowiada zmiany, które mogą nadejść bardzo szybko jutro i mogą mocno wpłynąć na nasze życie.
Ale sam w sobie konik polny zachęca nas również do przekraczania wszelkiego rodzaju granic. Słuchajcie, jeśli chodzi o czarny bez, to wiecie, że bez jest wykorzystywany w celach leczniczych. To przecież wiemy wszyscy. Wykorzystywane są i kwiaty, i owoce. To jest ogólnie, no, jest surowcem zielarskim i nawet kora ma też jakieś tam właściwości zdrowotne, nie? Właściwości lecznicze. Kochani, w każdym razie tak, wykorzystywana jest, jak działa? Działa moczopędnie, działa odtruwająco, przeciwbólowo, przeciwgorączkowo, napotnie, przeczyszczająco. Dodatkowo do tego przeciwwirusowo. Słyszałam też o tym, że napary czy też odwary służą do leczenia migren, bólów głowy, jakichś nerwobólów, biegunek. Często też łączy się go z rumiankiem w celu zmniejszenia bólów menstruacyjnych. Leczy się też zapalenie spojówek. Bardzo dobrze działa do przemywania ran po usunięciu zęba. Wykorzystuje się też go do, kochani, jako środek wykrztuśny. Jako środek wykrztuśny. Więc no, tych zastosowań czarny bez ma wiele. Warto go w domu posiadać, jakieś syropy, czy kwiaty, czy też owoce, żeby można z tego było właśnie zrobić sobie, no na pewno nie zaszkodzi, a pomóc może, nie? Na pewno nie zaszkodzi, a pomóc może. I teraz słuchajcie, co chcę Wam jeszcze powiedzieć o wibracji dnia. Dzień może sprzyjać burzeniu tego, co nas ogranicza, czyli też tutaj nawiązując do tego konika, możemy przekraczać granice. Może sprzyjać też niszczeniu pomysłów i ludzi, którzy są nam w życiu zbędni, czyli o tym tutaj mówiła nam ta dziesiątka pik przy karcie statku. Myślę, że którzy są zbędni albo którzy nam przeszkadzają w życiu, którzy nie wnoszą w nasze życie nic dobrego po prostu. Sprzyja też zmianom w wydawaniu opinii, czyli jeśli możemy zmienić po prostu to zdanie, czy naszą własną opinię. Ale i też może sprzyjać nagłemu olśnieniu. Może nagle wpadniemy na jakiś genialny pomysł albo coś się w nas fajnego zrodzi. Jakie trudności? Trudności będziemy mieli w postaci skłonności do przesady, braku umiaru w działaniu, wyciąganiu fałszywych wniosków. Uwaga tutaj na dwulicowość i obłudę ze strony innych osób i taka obrona zasad, które tak naprawdę, których nie możemy nazwać, które są bez imienia jakby, nie? Takie zasady, które których tak naprawdę no nie powinny w naszym życiu istnieć. Jak pokonać natomiast, kochani, te trudności? No trzeba być uczciwym wobec siebie i innych, postarać się jak najwięcej, jak najbardziej zrozumieć swoje problemy, jak najgłębiej do nich dotrzeć, ale także próbować zrozumieć problemy innych ludzi. Dlatego, że tutaj przy tej czwórce, ta czwórka buław też mówi o tym, że będziemy coś robić wspólnie z kimś, nie? Możemy coś robić wspólnie z kimś, co też może wpłynąć na naszą przyszłość. Powinniśmy wykorzystać możliwości, które niesie dzień, zwracać na nie uwagę, bo może nam coś po prostu, możemy coś przeoczyć. Przebaczać błędy, z chęcią pomagać, porzucać dawne zwyczaje, które się już nie sprawdzają w tych czasach, które po prostu straciły na wartości. Kochani, chyba ja już powiedziałam dość dużo o tych trzech kartach. Mam nadzieję, że będziemy mieli wszyscy jutro naprawdę ciekawy dzień, dobry dzień. Czwórka buław jest kartą pozytywną w tarocie. Jest kartą pozytywną w tarocie i tak jak mówiłam Wam, ona mówi raczej o harmonijnych stosunkach, o budowaniu czegoś, co w przyszłości może przynieść nam radość i zadowolenie. To jest też karta takiego, czasem na tę kartę mówią takiego wyjścia poza miasto, nie? Czyli wyjścia poza granice obecnego miejsca, w którym się znajdujemy, co by się fajnie korelowało tutaj z kartą statku, która też między innymi mówi o podróżach. No i wiadomo, żyjemy w czasach pandemii, więc z pewnością ruszają się tylko ci, którzy mają taką konieczność, czyli zapewne podróże służbowe. Jeśli chodzi o podróże służbowe, na pewno jutro się udadzą. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziś dłuższy filmik, bo musiałam tasować karty i nie miałam przygotowanych, ale mam nadzieję, że już jutro będzie tak jak zawsze. Do zobaczenia, pa pa.